Wow! Gdzie ja jestem? Wow! Nigdy jeszcze tu nie byłem. Przypomina mi z telewizji Finn and Hammond. Dobra, nieważne. Finn i Jake, no, no. Zaraz. Jestem ninja? A. O, o. Wow! Ech, teraz ty mi zapłacisz. A, mam za swoje. Jeszcze. A, ty. No. I co? Zaraz, na serio jestem ninja? Oczywiście, że tak. Oczywiście. To że jesteś ninja. Golden Freddy, pokaż się. Gdzie jesteś? Pokaż się. Moje tajemne dupsko jest gotowe na twoją dupę. Pokaż się. Aaaa! Co to nie być? Trzy. Czy Kuba pokona Golda Freddy'ego? Dowiecie się w następnym odcinku. Cześć, pa i do widzenia.